Jesteś fajny. Jesteś taką chmurką mięciutką, malutką. Taki słodziak. Taki słodki. Pan weterynarz zaraz cię tu wymizia po brzuszku i wszystko będzie dobrze. O, cześć Wiki, chodź, chodź.
Cześć!
Cześć, co tam?
Co tam?
No takiego pieska mam. Fajnego. Ze stłuczoną łapką. Ale wszystko będzie dobrze.
Tak, na pewno wszystko będzie dobrze, jak pan weterynarz cię wymizia i wygłaszcze po brzuszku.
No Wiki, no. O co ci chodzi, no?
O, nic chłopaczysko, przecież ty masz wielkie serduszko.
No mam.
A ja mam dla ciebie prezent.
Co tam masz, pokaż? O. Zaproszenie na ślub?
Zaproszenie na nasz ślub własnoręcznie zrobiłam. A to jest dla twojej babci.
To jest dla babci.
To jest dla babci.
No, ciekawe.
Podoba ci się? Ładne?
No, takie jest.
To jest odwet za prosiaka.
O nie.
Ty, chłopaczysko, my za tydzień mamy ślub, a ty chciałeś teraz zaproszenia wysyłać? Zaproszenia to już dawno poszły.
Tak? Taka jesteś?
Aha.
To my cię teraz zamordujemy.
Proszę.
Słodkością. We dwoje.
Tak?
My. Zobaczysz. Całusami i puchatością.
O matko, o matko, o zaraz się rozpłynę.